Cześć, Krystian Sobotka z tej strony, bardzo Ci dziękuję za pobranie tego webinaru i dzisiaj będę chciał porozmawiać o tym, w jaki sposób w swoich kampaniach możesz wykorzystać lead magnet do tego, żeby generować jakościowe leady, czyli kontakty do swoich potencjalnych klientów. I na samym wstępie jeszcze wyjaśnię, czym jest lead magnet, ponieważ zapewniam Ciebie, że na pewno spotkałeś lub spotkałaś się z formą lead magnetu. Lead magnet jest to na przykład e-book, webinar, który na przykład w tym momencie oglądasz, czy jakaś checklista, czy przykładowo jakiś poradnik, czy na przykład właśnie zapis do newslettera, czyli wszystkie formy kontentowe, gdzie jesteś proszony o to, aby podać swoje dane kontaktowe, żeby podać przykładowo swojego maila, aby otrzymać tą formę kontentu, jak w przypadku na przykład e-booka. Czyli jeśli na przykład kiedykolwiek zdarzyło Ci się, że chciałeś lub chciałaś pobrać e-booka i zostałeś poproszony o to, aby podać swojego maila, no to oczywiście jest to właśnie forma lead magnetu. I dzisiaj będę chciał porozmawiać o tym, w jaki sposób ten lead magnet możesz wykorzystać nie tylko do tego, żeby powiększać swoją bazę mailingową, ale również do tego, żeby pozyskiwać nowe kontakty do potencjalnych klientów. Więc też bez zbędnego przedłużania myślę, że przejdziemy sobie do agendy webinaru, czyli dzisiaj omówimy trzy kroki. Pierwsze, co będę chciał omówić, to lejek konstrukcji całego lejka, żeby zobrazować Ci w Miro, w jaki sposób taka konstrukcja kampanii może wyglądać. Na drugim etapie przejdziemy sobie do menadżera reklam i pokażę Ci, w jaki sposób takie kampanie możesz tworzyć dla swojego biznesu i na samym końcu pokażę Ci, w jaki sposób możesz w bardzo prosty sposób wykorzystać narzędzie o nazwie Make do tego, żeby zautomatyzować pozyskiwanie tych leadów, czyli jeśli ten lead pojawi się w Twojej bazie, to żebyś jak najszybciej dostawał lub dostawała informację o tym, żeby skontaktować się z tym użytkownikiem, ponieważ kluczowe jest to, żeby właśnie jak najszybciej ten użytkownik otrzymał od nas kontakt, ponieważ właśnie przy pozyskiwaniu leadów z kampanii płatnych kluczowy jest czas kontaktu z tym użytkownikiem, ponieważ jeśli na przykład skontaktujemy się z użytkownikiem za dwa trzy dni, no to niestety może on po pierwsze w ogóle nie odebrać, ale również może już nie być zainteresowany naszą ofertą, ponieważ może nie wiedzieć tak naprawdę, która firma dzwoni, zapomnieć o tym, że wypełnił jakikolwiek formularz lub na przykład mógł już skorzystać po prostu z oferty konkurencji. A więc w tym momencie przeniesiemy się do Miro i omówię całą konstrukcję, cały lejek kampanii. Ok, jesteśmy już w Miro i na pierwszy rzut oka może to wyglądać dosyć skomplikowanie, ale zaczniemy od takiego punktu wyjścia. Generalnie Facebook ma możliwość tworzenia kampanii tak zwanych lead ads, gdzie po kliknięciu w tą reklamę użytkownika nie przekierowujemy na naszą stronę, ale uruchamia mu się formularz, gdzie oczywiście podajemy dodatkowe informacje, możemy zadać dodatkowe pytania i użytkownik ma możliwość pozostawienia właśnie danych kontaktowych, a następnie na przykład, jak w tym wypadku, pobranie lead magnetu. Czyli tak jak właśnie wspomniałem, nawet nie musisz mieć strony internetowej do tego, żeby tworzyć tego typu kampanię, ponieważ po kliknięciu w reklamę użytkownikowi wyświetla się formularz kontaktowy.
I to, co jest tutaj kluczowe, co również będę chciał omówić, to pytania kwalifikujące. Ale zanim do tego przejdziemy, no to oczywiście omówimy sam początek konstrukcji, czyli mamy sobie kampanię na Facebooku, no i mamy kampanię na zimny ruch i na remarketing. Remarketing jest to ponowne dotarcie do użytkowników, którzy weszli w jakąkolwiek interakcję z Twoją stroną, jeśli tą oczywiście stronę posiadasz, lub z Twoim profilem na Facebooku lub na Instagramie. No i na zimnym ruchu, czyli użytkownicy, którzy nie wchodzili wcześniej w interakcję z Twoją stroną. Na zimnym ruchu targetujemy kampanię po zainteresowaniach i po grupach podobnych. No a jeśli chodzi o remarketing, no to tutaj zaproponowałem kilka grup remarketingowych, które możesz wykorzystać w swoich kampaniach, ale jeśli masz mało tego ruchu na stronie, no to oczywiście na samym początku możesz się skupić tylko na kampaniach na zimnym ruchu. Jeśli chodzi o remarketing, to co bym zalecał, warto do przetestowania kilka przykładowych zestawów reklam, czyli użytkownicy, którzy w ciągu ostatnich czternastu dni byli na Twojej stronie, odwiedzali Twoją stronę. Drugi zestaw reklam, użytkownicy odwiedzający oraz aktywni w ciągu stu dwudziestu dni. Oczywiście z tego zestawu reklam wykluczamy użytkowników odwiedzających w ciągu czternastu dni. Następny zestaw reklam, czyli osoby, które były minimum trzy razy na Twojej stronie w ciągu sześćdziesięciu dni. No i ostatni zestaw reklam, czyli na przykład użytkownicy, którzy byli minimum dwa razy na Twoim case study, jeśli case study na swojej stronie tworzysz w ciągu sześćdziesięciu dni.